Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak y, pobrać mody i, i przy okazji łatwego sterowania w People Playground. Klikacie warsztat, wpisujecie P, E, e, People Playground, y, wyszukujecie, y, na przykład, na przykładzie damy y, mod Army i wpisujecie Army. Y, najczęściej subskrybowane, na przykład weźmiemy tego. Y, dobrze. Jak tego moda mamy, klikamy, klikamy graj. Jeśli czekajcie, zobaczymy, czy będzie działo do gry. Ok. Klikamy sobie moc. Jeśli te, te, mamy tego moda, jest, pisze, pisze, pisze inactivity. Klikacie sobie to, activated jest mod, play, default, enter. Ok. Teraz yy, klikacie tutaj, klikacie tutaj i macie mody. Yy, na przykład respicie. A łatwo zakładać pyk, samo się zakłada po prostu. Pyk, zobaczcie, pyk i pyk. I broń to yy, takiego poradnika nie widziałem, więc wam pokażę. Klikacie sobie, na przykład damy, że założymy yy, Famasa. Klikacie sobie G i przy okazji macie dziesięć procent, chcecie to zmienić. Settings, yy, slow mod i on speed, yy, speed modifier. Bierzecie mu ręce, tak żeby były po prostu na, żebyście mogli łatwo za nie złapać. Klikacie spację, czyli jest na zero procent. Pyk, tak, to leci tam. I podzielić dwie ręce i to tak. Pod A D obracacie, pod S sprawdzacie takie coś. Pod, obracacie pod A D, bierzecie Famasa, a nie w tą stronę. Klikacie na Famasa, Disable Collisions. Klikacie na rękę, trzymacie rękę, klikacie F. Teraz pyk, pyk, pyk. E, tutaj, tutaj, tutaj. I, i macie. Klikacie sobie pod G i sobie możecie strzelać. Nie jest to w jakoś najlepszej jakości zrobione, może być. I nie róbcie takiego czegoś, że trzymacie za giwerę i żeby, o, żeby wziąć kamerką, na przykład o, iść w prawo, strzałki, to nie, nie róbcie tak. Albo jak, albo jak, jak, albo jak macie tak, scrolla, bo scrollem tak i teraz A D, patrzcie, pa, pa, patrzcie, się teraz stanie. Tyle. Po prostu najlepiej złapać na niego i to obrócić. Yy, ok, klikacie, klika, teraz mamy to, delete. Możecie sobie najechać. Pyk, pyk. Ok.
Czekajcie. E, Tutaj macie tylko mi się, tu, tu, tutaj jest clear everything, czyli wszystko czyści. Tutaj macie clears and debris, no to tutaj e, krew. I tutaj e, po prostu e, human. Ok. Tylko mi się tu zamazało, nie wiem dlaczego. No, na razie może być tak. Ok, e, chcecie na przykład przetransportować krew do, albo, albo w sumie poradzę, pa, patrzcie, jak się radzi prądem. Szukacie sobie, mm, no czekajcie, zobaczymy. Szukacie sobie takiego czegoś. Y, y, to i patrzcie. Klikacie sobie tu F. A nie, przepraszam, nie, nie ta linka. Bo to są kilka linek. I go razi. Ok. Teraz na przykład chcecie przetransportować krew. Pyk. Na przykład y, tutaj stawicie sobie y, humana. Bierzecie sobie tutaj tą linkę, bo to jest y, i tu macie w sumie wszystkie rozpiska. To jest do, do transportowania krwi. Na przykład, patrzcie, yy, róbcie tak, z człowieka do tego, bo tak nie zadziała. A nie, zadziała jednak. No, to zadziała, dobrze. On się transportowuje. No, no po prostu um, umrze. E, dobrze, no to teraz damy, że no, strzykawki to wystarczy po prostu. Wystarczy po prostu wstrzyknąć. Yy, na przykład wstrzykniemy mu. Gdzie jest zombie? No zombie, proszę bardzo. Tutaj obracacie A D. I on się powoli robi zombiakiem. No musicie zaczekać po prostu chyba kilka sekund, aż jego skóra będzie nabierała kolor właśnie taki żółty. A on się w sumie zombiakiem już. On się tworzy zombiaka. No i ma... I ściągnąć budynki, to robicie tak. Yy, quick, yy, mods, yy, workshop, yy, warsztat yy, i na przykład home. Jak jest home, klikacie sobie mods subscribed, znowu damy, że zainstalujemy. No to te, ten dom już mam, więc robicie tak, pyk, pyk. Musicie wyjść z gry, mm, wejść do gry. Klikacie teraz play, default, enter. Klikacie teraz tutaj, home i, i po prostu nie klikajcie byle gdzie, tylko sobie przytrzymajcie. Zobaczcie. Puszczacie i po prostu macie idealne. Macie na przykład dom z bandytami, możecie zrobić tu jakiś najazd antyterrorystów. Tu macie. Najazd anty antyterrorystów, o. I tyle w tym odcinku. No to zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się w, w następnym odcinku. Hejo.